W zespole szkolno-przedszkolnym w Lubawce odbył się Gminny Konkurs Poezji Patriotycznej. Wystąpiła młodzież z klas jeden, cztery, pięć, osiem.
Niezmiernie miło mi powitać przybyłych gości na dzisiejszy konkurs, Gminny Konkurs Poezji Patriotycznej. Witamy reprezentantów Szkoły Podstawowej z Mieszkowic. Witamy i oczywiście opiekuna. Witamy panią Natalkę. Natalkę. Witamy również uczniów ze Szkoły Podstawowej z Chełmska Śląskiego. No i serdecznie również witam uczniów naszej szkoły. Dzisiaj gminny konkurs recytatorski, tematyka poezja patriotyczna. Temat bardzo ważny, istotny. Myślę, że to będzie dla Was i dla osób, które będą Was oceniać, dla jury taka uczta duchowa. I trzymam kciuki, kochani, za wszystkich, aczkolwiek wiemy, że ktoś wygra. Ale dla mnie dzisiaj zapewne jesteście wszyscy zwycięzcami, ponieważ to, że jesteście już na etapie gminnym, to znaczy, że jesteście świetni. Gratuluję i trzymam kciuki za wszystkich. Dziękuję bardzo.
Zapraszam na fragment występu Gabrysi.
Polska, Antoni Słonimski. I cóż powiedzą, to my, słowników. Lekcje historii i geografii, gdy tylko o nim mówić potrafi. Krzak bzu kwitnący i śpiew słowika. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co ją wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka. W niewymierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szum gołębia na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku.